Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym materiale opowiem Wam parę słów na temat zadań uzasadnij, że i wykaż, że. Myślę, że w komentarzach może zawiązać się całkiem ciekawa dyskusja na temat niektórych z wybranych zadań. Pokażę Wam, na czym polegają te zadania, jak należy do nich podchodzić i zapraszam Was serdecznie do oglądania. Mamy zadanie pierwsze, zróbcie pauzę, bo jest bardzo dużo treści. Ania i Jarek grają w kamienie, taka jest historia. Na czym polega zabawa? Że można wziąć dowolną liczbę kamieni, ale tylko z jednego ze stosów. Przegrywa ten, kto nie będzie miał wykonać, nie może będzie, nie będzie mógł wykonać jakiegokolwiek ruchu, co to oznacza, że już nie będzie po prostu kamieni w zestawieniu. Trzeba uzasadnić, że Ania musi wziąć dwa kamienie z drugiego stosu, żeby wygrać całą grę. I powiem Wam tyle, zrobimy to w taki sposób, że my sobie uzasadnimy, co, uzasadnimy, co by było, gdyby ona postanowiła zdecydować inaczej. I teraz tak, tutaj pokażę Wam, o co tutaj chodzi. I teraz tak, na czym polega, na czym polega sprawa? Gdyby Ania wzięła trzy kamienie, wszystkie, tutaj pokażę Wam, co by się wydarzyło. Tutaj mamy trzy kamienie na początku i jeden na tym stosie mniejszym. Gdyby Ania wzięła wszystkie trzy, ja tutaj Wam spróbuję wytłumaczyć. Gdyby Ania wzięła trzy, możemy sobie tak rozpatrzeć. Gdyby Ania wzięła trzy, tak sobie zrobimy. Gdyby Ania wzięła trzy, tak sobie zapiszemy. To sobie tak rozpiszemy trochę ten dowód. Gdyby Ania wzięła trzy kamienie, to Jarek mógłby wziąć ten ostatni. By wziąć ten ostatni i by wygrał. Będę pisać szybko, to troszkę niewyraźnie, także wybaczcie. Co by było, gdyby Ania wzięła jeden kamień? Co by się wydarzyło? To to by się wydarzyło coś takiego. Oczywiście zakładamy, że ten Jarek by się nie pomylił. Gdyby Ania wzięła tylko jeden kamień z tego drugiego stosu, to wzięła Ania. To, co by zrobił Jarek? Jarek też wziąłby tylko jeden kamień, tak by się stało. I potem Ania mogłaby wziąć już tylko jeden kamień z jednego stosu. Ten ostatni wziąłby Jarek, to tutaj też wygrałby Jarek. Gdyby Ania wzięła jeden, wzięła jeden kamień, to Jarek też by wygrał. Też by dostał ostatni kamień.
Bo zakładamy, że on naprawdę się nie pomyli, że on ogarnia, o co chodzi w tej grze. No bo wiecie co, gdyby Jarek wziął dwa kamienie tutaj w tym wariancie, to Ania faktycznie by wygrała, bo by dostała ostatni kamień. No ale myślę, że Jarek to łebski chłopak. I teraz pozostaje ostatnia kwestia, ostatni przypadek, że gdyby Ania wzięła mm, dwa kamienie, nie, jeden kamień z tego drugiego stosu, to też by przegrała. To już nie ma sensu. My już pokazaliśmy dwa przypadki, dla których to, powiem tak, ten dowód ma sens. Gdyby wzięła trzy kamienie z tego drugiego stosu, to by przegrała. Gdyby wzięła dwa kamienie, z tego, jeden kamień z tego drugiego stosu, też by przegrała. Czyli tutaj ten ostatni byłby dla Jarka, tutaj w tym drugim przypadku też ostatni byłby dla Jarka. Zatem tutaj mamy uzasadnienie. Zatem Ania musi wziąć, wziąć dwa kamienie z drugiego stosu. Z większego stosu nawet można zapisać. Ja bym tak zrobiła ten dowód. Mam nadzieję, że on by przeszedł. Myślę, że tak. Bo dlaczego? Bo wykorzystałam inne warianty, pokazałam to na innych wariantach, jakby to wyglądało i się okazuje, że oba warianty są nieskuteczne, więc co jej pozostaje? Wziąć tylko już dwa kamienie. Nie mogła wziąć jednego, nie mogła wziąć trzech, więc musiała wziąć dwa, żeby, żeby po prostu wygrać. I teraz tak, przejdziemy sobie dalej do zadania drugiego. Zróbcie pauzę. Fajne zadanie. I mamy coś takiego, jest trzydzieści siedem osób, trzeba uzasadnić, że co najmniej cztery z nich urodziły się w tym samym miesiącu. I teraz tak, ja bym zrobiła coś takiego, tutaj podzieliła sobie liczbę osób przez liczbę miesięcy. Byśmy zrobili coś takiego, żeby maksymalnie rozlokować tutaj te dzieci, te dzieci tutaj na wszystkie miesiące, to by co wyszło? trzy i reszta jeden. Ale co to jest ta reszta jeden? Tutaj trzeba się zastanowić. Ta reszta jeden tak naprawdę, tutaj można sobie tak skomentować, ta reszta jeden to, to, to jest to czwarte dziecko. Może sobie tak ładnie napiszemy, to jest to czwarto, czwarte dziecko. Czwarte dziecko urodzone w tym samym miesiącu. W tym samym miesiącu. Ja może wytłumaczę, o co tutaj chodziło. I potem coś Wam fajnego pokażę. Teraz tak, co ja zrobiłam? Dlaczego zrobiłam podzielić na dwanaście? Ja zrobiłam tak, żeby było tak, że jak najmniej dzieci się urodziło w tym samym miesiącu. Czyli zrobiłam tak, trzy urodziły się w jednym, trzy urodziły się w drugim i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I potem zostało jedno dziecko, którego nie dało się nigdzie przyporządkować.
Ale w sumie się da, do dowolnego miesiąca. Po prostu załóżmy, o Maciek, Ciebie wrzucimy do marca i już mamy czworo dzieci urodzonych w marcu, zatem ta reszta jeden to jest to właśnie czwarte dziecko urodzone w tym samym miesiącu. Teraz pytanie, a jak można przypieczętować dowód, bo o tym się też nie mówi. To piszecie coś takiego, C N D, coś takiego, C N D, tutaj oczywiście yy, kropeczki, to znaczy tak naprawdę co należało dowieść, bo to mieliśmy uzasadnić. Co należało dowieść. Albo zamalowaną krateczkę. Ja bardzo lubię zamalowaną krateczkę. W poprzednim zadaniu tego nie zrobiłam, bo nie chciałam za dużo wrażeń naraz wrzucać, ale jak kończycie dowód, to możecie go ładnie przypieczętować C N D albo zamalowana krateczka, bo Wy coś uzasadniliście. I teraz tak, tutaj na pewno zauważyliście, że ja nie korzystałam z tego, co mam uzasadnić. Ja w swoim takim króciutkim dowodzie nie wykorzystałam faktu, że w sensie na początku, że muszą być cztery osoby, które są urodzone w tym samym miesiącu. Ja założyłam, że w ogóle może być inaczej, żeby tutaj tych osób było jak najmniej na dany miesiąc, a potem się co okazało, a że tu jeszcze jest ten jeden dzieciak i to jest właśnie to czwarte dziecko. Czyli powiem tak, to co macie udowodnić, to musi być Wasz efekt końcowy, a Wy nie możecie tego wykorzystywać od razu w początku Waszych działań. Przejdę sobie do następnego zadania i to zadanie też jest całkiem ciekawe. Adam zamówił bukiet złożony tylko z róż i goździków. Goździków było dwa razy więcej niż róż. Jedna róża kosztowała cztery złote, a jeden goździk wynosił trzy, cena jednego goździka wynosiła trzy złote. Czy wszystkie kwiaty w tym bukiecie mogły kosztować trzydzieści pięć złotych? Odpowiedź uzasadnij. No dobrze, no to teraz zrobimy tak. Zapiszemy sobie, że x to jest liczba róż, a goździków było dwa razy więcej, czyli dwa x to jest liczba goździków. Tutaj wykorzystujemy informację z zadania. I teraz tak. Róża kosztowała cztery złote, a goździk trzy złote. Jak zapisać, ile zapłacił za x róż ten ktoś? No to ten ktoś, ten Adam, zapłacił cztery razy x, to jest koszt tych róż. A następnie tutaj kupował goździki, każdy po trzy złote. Więc można zapisać trzy razy dwa x, czyli to jest koszt goździków. A ile łącznie kosztowały kwiaty? One kosztowały razem trzydzieści pięć złotych. I ułożyliśmy sobie takie oto równanie. Zobaczymy, co z tego wyniknie. I mamy cztery x dodać trzy razy dwa to jest sześć x i to jest równe trzydzieści pięć. I łącznie mamy dziesięć x jest równe trzydzieści pięć. To zadanie, czy to jest takie uzasadnij, że no w sumie trochę jest, bo trzeba to jednak uzasadnić, czy coś zachodzi, czy nie. I teraz pytanie, czy wszystkie kwiaty w tym bukiecie mogły kosztować trzydzieści pięć złotych? Co to była x? Co to była liczba x? Liczba x to była liczba róż, a liczba róż, liczba rze-, nie wiem, rzeczy takich całkowitych, o właśnie całkowitych, nie możemy powiedzieć, że jest pół róży. My do bukietu dajemy całą różę, po prostu jedna konkretna róża, a nie pół róży, nie przecinamy jej na, na pół wzdłuż tutaj tych płatków i tak dalej. Czyli tutaj odpowiedź brzmi Nie może być tyle kwiatów, nie może, nie może być, nie może być taki koszt bukietu, sobie napiszemy, taki koszt bukietu, bo, bo liczba kwiatów musi być liczbą całkowitą. Bo liczba kwiatów, to jest L jak coś, nie wiem, wygląda jak B, liczba kwiatów musi być liczbą całkowitą. Musi być liczbą całkowitą, a trzy i pół taką nie jest. Całkowitą, wiecie co? Nawet poprawimy. Nie liczbą całkowitą, naturalną. Troszeczkę zawęzimy. Liczbą naturalną. Poprawimy. Tutaj będzie zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. I udowodniliśmy to. Uzasadniliśmy. Tutaj to nie było takie typowe wykaż, że coś tam, coś tam, wykaż, że to się wydarzyło, tylko tutaj musieliśmy skomentować nasz rezultat. I przechodzimy do następnego zadania. Zadanie czwarte. O, zadanie z tegorocznego próbnego egzaminu. Pewną kwotę rozdzielono na trzy nagrody pieniężne. Marcin dostał dwa razy więcej pieniędzy niż Jędrek, a Kamil dwa razy mniej niż Jędrek. Trzeba uzasadnić, że Kamil otrzymał jedną siódmą tej kwoty, czyli uzasadnić to, że to się wydarzyło. Ok, i teraz tak, no to sobie to ogarniemy, obojętnie jak. Tutaj wszystko, wszystko wypali, naprawdę damy radę. Kamil otrzymał dwa razy mniej niż Jędrek, Marcin dostał dwa razy więcej niż Jędrek. To sobie możemy zrobić, że ten x, x to jest tak naprawdę Jędrek, nagroda Jędrka. Marcin dostał dwa razy więcej, czyli on dostał dwa x, to jest Marcin. A Kamil dostał dwa razy mniej niż Jędrek, czyli x drugich. Tyle dostał Kamil. I teraz tak. Dużo osób rozwiązało ten dowód, próbowało go rozwiązać na takiej zasadzie, że korzystali z tej informacji, że Kamil dostał jedną siódmą. A to jest bardzo ważne, że nie można tego zrobić w trakcie dowodzenia. To powinno być waszym efektem. Waszym efektem powinno być to, że on dostał jedną siódmą nagrody dopiero gdzieś na końcu działań, a nie tutaj, że na początku sobie wykorzystujecie, o, dostał jedną siódmą, to sobie wykorzystam, że wypiszecie, że Kamil to jest jedna siódma. Niestety nie, jedna siódma x, to tak nie działa. I teraz tak, i tutaj można sobie zapisać, ile razem otrzymali. No to razem otrzymali x dodać dwa x i dodać x przez dwa. Powiem tyle, na egzaminie próbnym za takie rozpisanie był jeden punkt, za to, że sobie takie coś zrobiliście. trzy x dodać jedna druga x, no to to mamy trzy i jedna druga x, to sobie jak ogarniemy, to tak mamy. I teraz uzasadnimy, że Kamil otrzymał jedną siódmą tej kwoty. I teraz robicie coś takiego, po prostu dzielicie Kamila, ja bym tak zrobiła, to ja rozwiązywałam to na kilka sposobów ten dowód, ale stwierdzam, że ten jest najbardziej sensowny. Kamil przez całość.
I zobaczymy, czy wyjdzie jedna siódma. I teraz tak, ile dostał Kamil? Kamil dostał jedna druga x. Tak możemy sobie zapisać. A ile dostali wszyscy chłopcy? Wszyscy chłopcy dostali trzy i jedna druga x. Teraz tak, x się upraszczają bardzo ładnie. I co zostaje? Zostaje jedna druga podzielić na trzy i jedna druga. I sobie to rozplanujemy. jedna druga razy, tutaj to sobie zamienimy na siedem drugich, czyli będziemy mnożyli razy dwie siódme. I co się okazuje? Że tutaj te dwójki Wam się poskracają, tutaj coś takiego wyjdzie i zostaje jedna siódma. Kamil podzielić na całość, czyli jaką część stanowi Kamil z całości? Stanowi jedną siódmą, więc można sobie skomentować. Bardzo ładne słowo w dowodach jest słowo zatem. Ja uwielbiam to słowo, myślę, że większość matematyków też. Zatem Kamil otrzymał jedną siódmą kwoty. Otrzymał jedną siódmą kwoty. I tutaj robimy coś takiego, sobie rozpisujemy. Zamalowana kratka. Po zabawie. Taki dowodzik. Myślę, że całkiem, całkiem znośny i przyjemny. Przeczytajcie sobie zadanie piąte, bo zadanie piąte też jest naprawdę ciekawe. Uważam, że jest świetne. Jest to przedostatnie zadanie w naszym zestawie. I mamy średnie arytmetyczne. Zapisane trzy, zapisano trzy różne liczby, których średnia arytmetyczna jest równa cztery oraz dwie inne, których średnia arytmetyczna jest równa dwa. Trzeba uzasadnić, że średnia całego zestawu jest równa trzy i dwa. I teraz tak, nie możecie udowadniać na konkretach, na konkretnych liczbach, że Wy sobie wymyślacie jakieś trzy liczby, których średnia jest równa cztery. O, załóżmy, a będę cwany, to sobie wezmę, wezmę trzy, cztery i pięć, bo przecież to jest średnia arytmetyczna tego zestawu jest równa cztery. Zero punktów. Niestety, Wy musicie udowodnić, że to działa dla dowolnych liczb, dla wszystkich liczb. Więc co robimy? Wprowadzamy sobie jakieś dowolne liczby, oznaczając jakimiś literami. E, trzy różne liczby, na przykład x, y i z. Jak zapisać średnią arytmetyczną takich liczb? No to robimy sobie coś takiego. No to dzielimy to sobie przez ich liczbę, ile ich jest. Jest ich trzy. I taka średnia arytmetyczna jest równa cztery. I jest tutaj jeszcze taka jedna opcja, dwie inne liczby. Dwie inne liczby, czyli możemy sobie zrobić tak, to jest x, y, z, a my sobie tutaj zrobimy a i b. A odskoczymy trochę, zaczniemy od początku alfabet. I średnia dwóch innych liczb jest równa dwa. Trzeba uzasadnić, że średnia arytmetyczna całego tego zestawu jest równa trzy i dwa. Wiecie co, tutaj po tym kursie z średniej arytmetycznej powinniście sobie tutaj nieźle poradzić. Dlaczego? Bo my mamy uzasadnić średnią tych pięciu liczb, czyli przydałaby się znajomość sumy tych liczb. I my to zrobimy. Zobaczcie, ja tutaj teraz zrobię sobie coś takiego. Ja się dowiem, ile na przykład wynosi łączna suma tych liczb x, y i z i sobie ogarniemy a i b, sobie pomnożymy obustronnie razy dwa. Zobaczcie, to wygląda coś takiego. Co to oznacza? Że x dodać y dodać z jest równy dwanaście i a dodać b jest równy cztery. I teraz dopiero wjeżdża uzasadnienie, czyli sobie zrobimy tak, że suma tych pięciu liczb, sobie to ogarniemy, dodać a dodać b jest równa trzy i dwie dziesiąte, ale Wy nie możecie zapisać, że to jest od razu równe trzy i pięć, trzy i dwie dziesiąte, tylko Wy to musicie uzasadnić. I teraz tak, myślę, że ten fragment wygląda zdecydowanie znajomo. Dlaczego? Bo on znajduje się dokładnie w tym miejscu. I Wy robicie coś takiego, zastępujecie sobie dane, Wy wiecie, że to jest równe dwanaście i słuchajcie, i to jest coś, co wiecie, Wy nie macie tego uzasadnić, że to jest równe dwanaście, to jest Wasza wiedza płynąca z Waszych obliczeń. I kolejna sprawa, tutaj mamy A i B. To też wygląda znajomo, bo my to wiemy. I to jest równe cztery, więc sobie tutaj podstawiamy czwóreczkę, pięknie sobie podstawiamy i dzielimy to wszystko na pięć. dwanaście dodać cztery, myślę, że takie całkiem proste obliczenie, szesnaście piątych. I po wyłączeniu całości otrzymujecie coś takiego, czyli to jest równe trzy i dwie dziesiąte. Więc otrzymaliśmy, uzasadnili, uzasadniliśmy, że tak jest, zatem sobie zapiszemy. Zatem, zatem średnia arytmetyczna tych pięciu liczb, króciutko, wiecie co, przepisujecie polecenie, tych pięciu liczb jest równa. Ja tak bardzo często robiłam w gimnazjum, w liceum, na studiach i wszystko działało. Średnia arytmetyczna tych pięciu liczb jest równa. Przepisujemy polecenie, cwaniaki. Na egzaminie też tak róbcie, tutaj y, popieram jak najbardziej trzy i dwie dziesiąte. Krateczka, udowodniliśmy to. Udowodniliśmy, nie wykorzystaliśmy w ogóle tego faktu w naszych obliczeniach, dopiero pod koniec nam to wyszło. I tutaj jest zdecydowana różnica między dowodzeniem a spekulacją. Tutaj my to udowodniliśmy i zostało ostatnie zadanie, a może dwa ostatnie zadania, bo tutaj wybrałam coś jeszcze dla Was, coś, czego nie, nie było nigdzie, po prostu taka jedna miła pani udostępniła taki zbiorek zada- zadanych i tutaj coś takiego stwierdziłam, że może Wam się przydać. Uzasadnić, że liczba jest wielokrotnością liczby trzy. Ok, i mamy coś takiego. Tutaj to się rzuca w oczy, co można zrobić. Każdą z tych liczb można zapisać w postaci potęgi liczby dwa. To i to. To są potęgi liczby dwa. W takich obliczeniach właśnie coś takiego robicie. I teraz tak, to sobie zapisujecie jako dwa do trzeciej. Tę waszą ósemkę podnosicie do czwartej. Następnie czwórkę sobie zamieniacie jako dwa do kwadratu i podnosicie do szóstej i dodajecie do tego dwa do potęgi dwunastej. I czeka coś yy, fajnego tutaj nas. I tutaj mamy dwa do potęgi dwunastej, dodać dwa do potęgi dwunastej, mamy znowu potęgę potęgi i dodać dwa do potęgi dwunastej. I teraz tak, kiedyś się tym zajmowaliśmy, tak kiedyś, bo to tak mówię, jakby to była prehistoria, ale wcale nie jest. Zliczamy sobie teraz obiekty, ile mamy takich samych sztuczynek, mamy trzy sztuki, więc sobie zapisujemy jako trzy razy dwa do potęgi dwunastej. I teraz tak, to jest bardzo ważne. Co to znaczy, że liczba jest podzielna przez trzy? Oznacza to, że ona w swoim iloczynie posiada trójkę. Na przykład liczba trzydzieści jest podzielna przez trzy, bo trzydzieści to jest trzy razy dziesięć. Liczba, nie wiem, dziewięćdziesiąt jest podzielna przez trzy, bo to jest trzy razy trzydzieści. Liczba piętnaście jest podzielna przez trzy, bo to jest trzy razy pięć. Więc zapisujemy sobie coś takiego. Liczba, liczba o postaci O postaci trzy razy na przykład jakiś k można zapisać, gdzie k należy do zbioru liczb całkowitych, można sobie nawet zapisać, k należy do zbioru liczb całkowitych. No ja znam inne oznaczenie ze studiów, ale muszę się przestawić na to. K należy do zbioru liczb całkowitych, jest podzielna przez trzy. Gdzie k jest po prostu byle czym trzy razy, nie wiem, trzy razy jeden, trzy razy dwa jest podzielna przez trzy. I mamy koniec dowodu. Coś takiego. Następny dowód jest fajny. Uzasadnij, że liczba równa wartości wyrażenia takiego i takiego jest liczbą naturalną. No to okej, no to działamy. I teraz tak, i tutaj słuchajcie, jest trochę inna historia, bo co to będzie za dowód? My to wyliczymy po prostu. cztery do trzeciej, dwa do czwartej, osiem do drugiej. To są tak małe liczby, że my możemy to po prostu zrobić. I cztery do trzeciej, cztery do trzeciej jest równe sześćdziesiąt cztery, dwa do potęgi czwartej to będzie równe szesnaście i osiem do drugiej to jest sześćdziesiąt cztery. I my sobie to zliczymy, policzymy sobie, a co będzie w mianowniku? W mianowniku dwa do drugiej, no to cztery, trzy do drugiej to dziewięć. I tu sobie coś takiego zapiszemy. sześćdziesiąt cztery dodać sześćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia osiem i sto dwadzieścia osiem dodać szesnaście to będzie sto czterdzieści cztery. I podzielimy to sobie tak ładnie, elegancko przez trzydzieści sześć. I powiem Wam tyle, jak to sobie skrócicie, zobaczycie, ile razy się to zmieści, to tutaj zmieści się idealnie cztery razy. I mamy wynik cztery. I możemy tutaj zapisać zatem, zatem yy, wynik jest liczbą naturalną. Myślę, że tego już nie trzeba uzasadniać, skoro wyszło, że cztery, to cztery jest liczbą naturalną i nie ma tutaj z tym żadnego problemu. cztery jest liczbą naturalną, zatem wynik jest liczbą naturalną. Udowodniliśmy to. Krateczka zamalowana. I powiem Wam tak, to było ostatnie zadanie z tego zestawu i tutaj liczę na komentarze z Waszej strony, bo chciałabym poznać Wasze zdanie, a może Wasze pomysły na ten temat, żebym też mogła zweryfikować, czy dobrze główkujecie. I zachęcam Was właśnie do wspomnianych komentarzy, do zostawiania łapek w górę i subskrypcji kanału. Zostańcie tutaj ze mną na dłużej, bo naprawdę warto. A ja Was pozdrawiam gorąco, życzę Wam wszystkiego dobrego na dzisiejszy dzień i do miłego zobaczenia w kolejnych materiałach.